Hej, z tej strony LumpGra.
A to filmik, na który wszyscy czekaliście, czyli podsumowanie naszej szafy i rzeczy z lumpa, które nosimy na co dzień.
I na czym będzie polegał ten filmik?
Będziemy pokazywać ubrania.
I nic więcej.
A może powiemy, ile to kosztowało, ale nie wiem, czy będę pamiętał. Ale to na pewno. Lecimy.
Pierwsza rzecz to jest t-shirt H&M z kolaboracji z Kenzo. Takim ładnym haftem.
I nie widać, że to H&M.
Jest on mój i kosztował... Ile on mógł kosztować?
7 zł chyba.
6 zł? Nie więcej.
Tu będzie kupa ciuchów.
Kolejna rzecz.
To słuchajcie, najładniejsza bluza z Ralfa, jaką znaleźliśmy chyba, bo taki sprout właśnie. I szary melanż, który jest kolorystyką nieśmiertelną i bardzo, bardzo dobrą w utrzymaniu.
O!
Bo po prostu nie widać po niej zużycia. Są haftowane literki przyszyte, naszyte jeszcze dodatkowo na bluzę. Bardzo fajna rzecz. I na nas oboje dobra.
Kolejna rzecz. Jest to taki elegancki Golf APC. Też kupiony za...
Trochę on wagę był, ale z dwie dyszki albo trzy zapłaciliśmy za niego, mi się wydaje. Ale to na personal było dla mnie i stwierdziłem, że to wygląda super, bo to jest jakby bluza z golfem, a nie taki golf do końca przylegający. I to do takich elegantszych stylizacji bardzo fajnie wygląda.
Jest spoko. I to słuchajcie, jest bluza, którą ja znalazłam 4 lata temu, może z 5 lat temu. Słuchajcie, w sklepie i na dostawie była wyceniona jeszcze na 3 zł. To były w ogóle inne czasy i super tanio. I ja swojego czasu chodziłam w niej bardzo dużo. A teraz w sumie chodzimy razem. I fajna jest, klasyczna, szara.
Super bluza. Wieczność.
Mega. Lecimy dalej.
Jest to koszulka Vivienne Westwood z kolaboracji z Lee, czyli marką spodni jeansów. No i ma takie jety metalowe, układające się w kształt, jak się to nazywa?
Czaszkę.
Nie, nie czaszka.
Nie?
To jest, no, jabłko królewskie. Orb to się nazywa. To jest takie jabłko królewskie z... Jak to się nazywa? <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa, ale znaczek Vivienne Westwood. Ale nie, masz rację, czaszka też tu jest.
No tak, no bo to jest ta linia.
Jest to też czaszka, tak. Fajny klasyk.
Mnie nie zmylisz. Lecimy dalej. I jest to taki krunek Alexander McQueen z charakterystyczną jaskółka?
Jaskółka, czaszka.
Czy czaszka? Nie wiem. I też szary melanż była kupiona na wyprzedaży za 3 zł. W sumie nawet całkiem niedawno, bo myślę, że z 2 miesiące temu. Więc spoko, fajna rzecz.
A Vivienne kosztowało chyba też z 5 czy 6 zł, z tego co pamiętam.
To bardzo dawno było kupione, słuchajcie, więc już nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No. Nie wszystko będziemy pamiętali na pewno. To kosztowało złotych 6?
Tak.
6. Ale też dawno kupione, z 2 lata jak nic.
Bardzo dawno. To są w ogóle jedne z ulubionych naszych bluz.
Mamy takie dwie do kompletu.
Naprawdę świetne.
No ta druga jest ładniejsza, ale ta też jest świetna, sprawdź.
A ja właśnie lubię bardziej to, bo ma lepszy krój.
Ta ma fajniejszy krój, ale tamta ma fajniejszy haft.
Tak.
Teraz zobaczycie zresztą.
Ale w międzyczasie też jest tu właśnie inna bluza vintage.
A, hał, hał.
Taka właśnie z takim pieskiem fajnym. Bardzo lubię takie motywy zwierzaczkowe. Mam właśnie dużo piżamek z różnymi kotkami, pieskami. No i są to zazwyczaj fajne rzeczy jakościowe, bo są stare i są z lepszych jakości materiałów wykonane. I to kosztowało, słuchajcie, też z 6 zł, bo to było też bardzo, bardzo dawno temu. I tu coś bardzo fajnego.
To jest All Saints, dobrze mówię? Tak, to jest All Saints. Firma, którą, jeżeli chodzi zwłaszcza dla siebie, bardzo polecamy, bo używają dobrych materiałów, mają fajne kroje, no i po prostu dobrej jakości to ubranie. I to jest taki trochę tygrysowy cropped bluza.
Tygrysie.
Tygrysia, no tygrysia, masz rację, tygrysia.
<laughs>
No i na mnie zbyt dobrze nie wygląda, bo to jest damska bluza, ale Wiktoria wygląda w niej ekstra.
Tygrysowe.
Z tyłu też jest zadrukowana.
A kosztowało, słuchajcie, 19 zł. I tu jest taki klasyczny topik z marki Prada. No po prostu klasyk, kosztowała 5 zł. Spoko. I tu coś, co mogliście widzieć na vlogu.
Ta bluza była kupiona z metką z TK Maxa za złotych. Coś takiego.
15, jakoś kilkanaście na pewno.
I to jest True Religion z takimi nawet tutaj kryształkami na dole i na górze.
To pokaż te kryształki.
No i też jest taka cropped właśnie, typowo damska. Ma bardzo ładny kolor.
Tak, taka szersza.
Świetna rzecz.
I lecimy do kolejnej rzeczy. Jest to taka właśnie koszulka Vivienne Westwood Anglomania z takimi cekinowymi w sumie, jak to są, dżitami. Bardzo fajna.
Fajny krój, bardzo fajny krój.
Klasyczna, lubię Vivienne, bardzo spoko.
To też nie było tanie, bo też było w fryzjerce za kilkanaście złotych przynajmniej.
Tu coś bardzo eleganckiego. To chyba 18 zł kosztowało, słuchajcie.
18 złotych. I to jest wiskoza?
Nie wiem, możesz sprawdzić.
A sprawdzę. Poliester i elastan. Ale bluzka jest bardzo fajna, można być unikatowa.
Daniel zawsze się myli. Tak, i ona, słuchajcie, jest taka w kroju trochę bluzowa, ale jest zarazem bardzo elegancka, więc bardzo spoko.
Tak. I skład niech was nie zmyli, bo często właśnie sztuczne materiały mogą być też dobrej jakości. To wcale nie determinuje, że to jest od razu byle co.
Ta jest naprawdę spoko, ma takie właśnie jeszcze podszycie od środka, więc jest spoko.
Po prostu Kenzo.
No i tu mamy coś, co Daniel też bardzo pokochał. Jest to bluza Billionaires Boys Club i my znaleźliśmy ją na dostawie za 8 zł. No po prostu ulubiona bluza Daniela na ciuchy w zestawie ze spodniami Adidasa Tiro. No po prostu ulubiona stylówka.
Trochę przelatałem w niej.
Oj tak.
A to jest vintage Harley z takimi płomieniami i bardzo lubię ją nosić do czapki Palm Angels też z płomieniami. Bardzo to fajnie wygląda, tak motocyklowo. I to jest w ogóle z jakiegoś salonu w Szwecji Harley'a, od jakiegoś retailera po prostu.
No po prostu te płomienie, no słuchajcie, jest ekstra, naprawdę.
Jest super. Mega. A kosztowała?
6 zł. Lecimy dalej do kolejnej vintage bluzy z roku 2006, więc już wcale, no już prawie vintage.
Już prawie vintage. Betty Boop.
Tak, i właśnie też w takim boxy fajnym kroju jest. No i też takie właśnie nadruk płomienie, no super.
Ja już
I no, coś chciałeś powiedzieć?
dwa razy ją założyłem, ale nie jestem do końca przekonany tej czerwieni, bo ja się pewniej czuję w czarnych kolorach.
Czerwony kapturek.
Ale lubię tę bluzę i myślę, że ją nałożę jeszcze nie raz.
Tak, jest bardzo spoko i kosztowała 19 zł. Lecimy teraz do trochę bardziej eleganckich rzeczy.
To jest Patrycja Pepe. To jest wiskoza.
Sprawdźmy.
No jedwab to to nie jest.
No nie, no to jeżeli jedwab to nie jest, to ja akurat na tyle mam palce wyczulone, ale no, 100% wiskoza. Bardzo przyjemna w dotyku.
Gratuluję.
Tu ma takie ozdobniki, to są chyba osy albo pszczoły. Owady w każdym razie, ale te charakterystyczne właśnie do tej marki. I na takich zameczkach też. Tu ma falbankę. Wiktoria bardzo, bardzo ładnie w niej wygląda.
Dziękuję.
Idealna do jej figury i fajnie podkreśla biust.
<laughs> I kosztowała 16 zł. To jest moja jedna z ulubionych takich eleganckich rzeczy. Jest to właśnie taki płaszczyko sukienka z firmy Giorgio Armani. W ogóle tylko raz znaleźliśmy rzecz z taką metką, ale jest to jak najbardziej oryginalne.
To jest top linia.
No jest bardzo, bardzo fajne. Tu ma takie zameczki właśnie, które można rozpinać, więc można właśnie jako płaszcz lub jako jakąś sukienkę to założyć, jakieś bluzki, spódniczkę pod spód. No jest po prostu świetne. Bardzo dobrze się w tym czuję. Lecimy dalej do bardzo ładnych sukienek.
To z pamiętnego dnia, to mój tata wtedy nam szczęście przyniósł. Pojechaliśmy za miasto.
No,
Pierwszy raz mojego tatę na lumpy wzięliśmy. Pozdrawiam swoją drogą. I znaleźliśmy wtedy w niemieckim towarze. I tanio było, 20 zł kilogram chyba wtedy był.
to była dostawa, więc
28, mamy kartę stałego klienta.
tak.
I wtedy kupiliśmy no z dobre 3-4 kilo jedwabnych ciuchów Escady, praktycznie samych jedwabnych.
Praktycznie same jedwabne, ewentualnie jakieś bawełniane lub lniane się zdarzały, więc
I wszystko w rozmiarze Wiktorii jeszcze. No i to jest jedna z nich właśnie.
no ja uważam, że jest po prostu przepiękna. Tak, ona idealnie modeluje figurę. Ja po prostu nigdy nie widziałam piękniejszej sukienki jedwabnej, naprawdę, słuchajcie. Patrzcie na to. To wygląda normalnie jak jakieś dzieło sztuki. Jakieś guziki. No jest przecudowna, naprawdę. I tu też coś z Escady, tylko nie zapiąłeś guzików, Danielu.
O, już się reflektuje.
I jest to też taka właśnie bardzo długa sukienka Escady w takie gwiazdki. Daniel się śmieje, że piżamkowa.
No.
A ją bardzo lubię, jest bardzo, bardzo fajna i też bardzo mi pasuje, więc jest super. Lecimy teraz do rzeczy, którą znalazł mi już bardzo, bardzo dawno, myślę, że z 3 lata temu Daniel.
No i tak w sumie neka to nie ma żadnego, jak widać. No ale po kołnierzu, no to od razu pomyślałem, co to może być. Patrzę na guzik. Burberry Brit pisze. No i patrzę, czy jeździec wyhaftowany. Już łosztak nie pozostawił mi wątpliwości, że jest to oryginalna polówka z takim fajnym, jak to można powiedzieć, takim kołnierzykiem, trochę takim pogniecionym specjalnie.
Coraz więcej rzeczy się zgadza. Kołnierzykiem.
Oczywiście Burberry. Kosztowała z 6 zł albo 7, była niedroga w każdym razie.
No ty ją kupowałeś.
No i na Wiktorii wygląda naprawdę świetnie.
Lecimy dalej. I tu też coś, co było bardzo, bardzo tanie, czyli taki topik, taki pół trochę transparentny z MCM. I on kosztował, słuchajcie, dosłownie, nie wiem, 3 zł, więc bardzo spoko. I teraz przechodzimy do koszul z tego pamiętnego dnia.
Ta jest takie trochę, no takie trochę etnowzory, ale takie bardzo, bardzo krzykliwe jednocześnie.
Trochę taka zwariowana jest, słuchajcie.
Z takimi pagonami.
Ja ją lubię bardzo na lato zakładać, idealnie pasuje. Jest taka też duża oversize.
Bardzo ciekawa rzecz. No i ma fajny koniec, takie właśnie w Hawajkach.
No i słuchajcie, najważniejsza rzecz jest jedwabna. To jest po prostu najlepszy materiał, naprawdę. I teraz przechodzimy do kolejnej koszuli.
Jest to też jedwabna koszula Escady. Też no po prostu, słuchajcie, wygląda jak dzieło sztuki. No ja tych koszul się nigdy nie pozbędę, bo są przepiękne i są w ogóle nieliczne z koszul, które naprawdę pasują na mnie. Przejdziemy od razu do kolejnej. No słuchajcie, no to jest po prostu sztuka. To jest przepiękne.
Nie wiem, obok Versace można postawić coś ładniejszych koszul, bo to ta sama stylistyka i ta sama jakość, misterność tego wszystkiego.
No patrzcie na to, no naprawdę jest boska. Jest tu też również jedwabna taka koszula.
To jest Digi z takim szyfonem, syfonem, szyfonem na środku przy guzikach.
Syfon.
Była na wagę, ale z racji swojego materiału parę złotych wyszło.
No to kosztowała, nie wiem, 5 zł, 6 zł.
Mimo zbójeckich chyba 70 złotych za kilo.
No i słuchajcie, ma takie duże właśnie bufiaste, że tak powiem, rękawy, co naprawdę wygląda nieźle, bo tu one są tak zwężone na końcu, jest serio mega.
Wow, wow.
Wow. Au, au.
Hał.
No i lecimy dalej do wspaniałych Escad.
To naprawdę bosko, w jakichś bogów prawdziwych.
No tak, jest serio przepiękna dzieło sztuki. No brak słów mi po prostu. To są chyba jedne naprawdę z najlepszych, myślę, że z top 10 znalezisk, które zostawiliśmy sobie na pewno. Są cudowne. I lecimy dalej. Jest tu jeszcze taka właśnie, jeszcze jedna jedwabna, takie serduszka z napisami i one już się inaczej zapina, słuchajcie, bo tutaj tak.
Taką stójkę ma.
Ale jest też bardzo elegancka, też ją lubię do spódnicy założyć, na jakieś wyjścia. Super. Lecimy dalej. Proszę, Danielu, co my tu mamy?
A to jest polo, long sleeve polo Gucci z takiej kolekcji Equestrian, czyli końskiej kolekcji de facto.
<laughs> Koniarski.
Jakby to dziwnie nie brzmiało. I to znalazłem na 2 złotówkach, bo może właśnie przez tą dziwną metkę. Ale ta dolna metka jest zupełnie identyczna jak w tych nowych kolekcjach ze zwykłym tym nekiem, tym takim dużym, charakterystycznym, wiecie pewnie o co chodzi.
Mhm.
Tylko to, jak mówię, jest końska kolekcja i temu pewnie została.
No spoko.
Jest fajna.
No to ta koszula też jest na pewno w top koszulach, jakie mam. No patrzcie na to. No to jest po prostu przepiękne. To jest koszula Moschino, właśnie w takie parodie marek różnej. No i co tu możecie przeczytać? Polo by Ralph Moss, Yves Saint Moschiner, Hermos, Gianni Moschinacze.
Christian Moschinor. Moschinacy?
No słuchajcie, no jest po prostu genialna.
<laughs> Jean-Paul Moschiner.
Tak, bardzo ją lubię.
Ale ciekawa jest historia z tą koszulą. Słuchajcie, może nie powiedzieć, bo tego sklepu już nie ma, więc nikt nie ukradnie, ale to był, słuchajcie, w Białymstoku. To nie był nawet lump, to był sklep charytatywny, modny grosik. Czyli to, co ludzie oddawali po prostu.
Tak, no i my w sumie byliśmy wtedy chyba u lekarza, bo to jest obok szpitala.
Mhm. Było.
Wychodziliśmy, ja mówię, ty patrz, jakieś ciuchy, chodź, zejdziemy dla jaj, zobaczymy, co tam jest. Przeglądamy, przeglądamy, ja patrzę, no nie, czy to może być oryginalne? Co jest grane? Czemu to jakieś są takie, słuchajcie, jak na takich fejkach czasami są takie parodie, co nie? Patrzę na metkę, nie no, wszystko gra. Patrzcie.
Nie żartuję. No i kosztowała, nie wiem, 6 zł?
No, coś takiego.
Bardzo tanio, więc super. <laughs> Lecimy teraz do kilku sztuk koszul Daniela letnich.
O, moje ulubione. Taka w takie panienki. W zasadzie same sylwetki, cienie. O, bardzo fajna, do krótkich shortów. Wygląda świetnie.
To moja ulubiona.
Kolejna wyjątkowa w ryby.
No te ryby są naprawdę boskie, słuchajcie. Takie to jeszcze nie widziałam.
Nie. A kolejna to jest mój w ogóle faworyt, bo to jest oryginalna koszula Pacific Legend. To są w ogóle, to jest firma, która robi właśnie Hawajki.
Tak.
Ona jest naprawdę na Hawajach się mieści. Oni używają do produkcji guzików prawdziwych, tak, orzechów kokosowych, naprawdę.
Upinów kokosa?
No i świetnie wykonane, zawsze fajne takie motywy właśnie mają.
No to one kosztowały, nie wiem, po 5 zł pewnie każda, jakoś bardzo tanio.
Coś takiego.
Lecimy do w sumie ostatniej zdobyczy, czyli taka klasyczna koszulka Comme des Garçons Play. Ona kosztowała nas 35 zł. No, taka wycena, spoko.
Wycena, no.
Sobie to i tak najbardziej się opłaca. Tu coś bardzo, bardzo fajnego, czyli Liquid Blue, vintage koszulka.
92 rok?
Bardzo ją lubimy, a szczególnie ja lubię w lato do shortów ją zakładać, wygląda świetnie. I ona, słuchaj, ile kosztowała? 3 zł?
Chyba tak.
Ona w ogóle na piżamach wisiała, więc no.
Na piżamach była.
I chyba na ile?
Przeglądajcie piżamy.
Minus 70?
Tak, bo kosztowała 9, wyceniona była i 70 jeszcze.
No. Więc no słuchajcie.
Wow.
Wow.
Już tyle mieliśmy ofert za tą koszulkę, ale nie.
No, to prawda.
Ona zostaje. Ja sam ją nosił, ale ja jestem na taki oversize jestem za niski niestety.
Tak, dobra, lecimy dalej. Jest tu w sumie taki klasyczek z Vivienne Westwood, z takim właśnie logo na środku. Też lubię pod coś, pod jakąś bluzę czy coś, wygląda super. No i mamy właśnie tą bluzę. Ona kosztowała 10 zł na dostawie, no ma świetne, świetne kolory.
Polski towar.
No lubimy w nich chodzić, są po prostu świetne.
A to też taki krój fajny, to jest Vintage Timberland.
Później w ogóle, słuchajcie, takie bluzy właśnie wyszły z kolaboracji z Supreme i praktycznie identycznie wyglądały.
Ta.
Więc ja mówię, o patrz Daniel, jaką masz ładną bluzę.
No i to ona jest fajna, ma takie, zobaczcie, metalowe wietrinki pod pachami, w ogóle to jest niespotykane w tych czasach.
No na pewno się nie spocisz.
No nie. Sweatshirt w końcu się nazywa po angielsku.
Fu.
Nieprzypadkowo.
Jest tu taki w sumie klasyczny t-shirt Dsquared Icon i Daniel marzy, żeby w niego wejść. Nie wiem, czy to kiedykolwiek się wydarzy.
No już myślę, że jest bliżej niż dalej i myślę, że w te wakacje w nim wystąpię. A może wcześniej.
Nie pamiętam, ile kosztował, wam nie powiem, ale kilkanaście złotych na pewno kosztował.
O kilkanaście złotych mi się wydaje.
To jest w sumie rzecz z lumpa, ale z wymiany z Tomkiem Redutą.
A, pozdrawiamy.
Serdecznie pozdrawiamy. Nie pamiętam, na co było wymienione.
Ale bardzo lubię w tym chodzić. Zawsze o Tomku myślę, jak to zakładam. Jakby to dziwnie nie brzmiało.
<laughs>
<laughs> Więc bezcenna.
Dobra, i tu w sumie moja też ostatnia zdobycz jest to taka bluzeczka gorsetowa z marki Casadei. Tak, to ta marka, co robi te buty takie klasyczne, każdy wie, co to jest. I ona kosztowała chyba 16 zł. No jest bardzo spoko.
Bardzo fajnie. Teraz takie bluzki są bardzo modne.
Bardzo ładnie wygląda. Tak.
Bieliźniane tego typu, nawet na co dzień.
I tu mamy, co? Opowiadaj.
To jest Rassvet Athletic, czyli to jest kolaboracja między Russell Athletic, znanymi z tych takich fajnych teraz modnych bluz. Rassvet, czyli streetwearowo-skate'owa marka od Goszy Lubczyńskiego.
No Fajny krój, cropped.
Cropped. Na mnie za krótka, ale Wiktoria wygląda świetnie.
Bardzo fajno, ja lubię w tym chodzić. Dobra, lecimy dalej.
A to świeża zdobycz.
A to świeża zdobycz, to taka bluzeczka, słuchajcie, klasyczna, z Love Moschino, do jakichś basicowych spodni czy bluzy. Bardzo spoko.
Fajna jakościowo, bo często to w Moschino to takie szmaty są naprawdę.
No, spoko, naprawdę jest taka grubsza bawełna, naprawdę, bluzowa.
Bardzo słabe są jakościowo.
No i teraz słuchajcie, pozwolę Danielowi o tym powiedzieć.
Oho, słuchajcie, to znalazłem już z pół roku temu, może i więcej. Jakoś po tych wakacjach to chyba było.
Znalazłeś?
Ty znalazłeś, no tak, znaleźliśmy. Wzięliśmy w sumie w ciemno, bo nikt Legitchecka nie potrafił wtedy do końca za to zrobić.
Ja mówię, słuchaj Daniel, ta koszulka jest po prostu zajebiście wykonana. Jest świetna, naprawdę, wszystko z nią gra. Łosze też, wszystko fajnie ten, logo z tyłu też poprawne, nadruk też jest spoko.
No.
Mówię, ty, ona jak na bank jest legitna, ale ty chyba wysłałeś komuś i ktoś napisał, że to fake.
I nikt tam nie wiedział, ale ktoś napisał, że fake, ale to były czasy, że to jeszcze nie była taka świadomość tego plaina jak teraz, że mamy kilka osób, które faktycznie mogą się wypowiedzieć.
No.
No i napisałem w sumie od niechcenia, bo ona się walała gdzieś ta koszulka.
No po prostu robiliśmy porządki w szafie i mówię, ty, mamy takie dwie niepewne rzeczy, weź to sprawdź, bo może naprawdę okaże się oryginalny, tym bardziej, że jest dobra na Daniela.
No i się okazała oryginalna.
No i się okazała oryginalna, no więc...
No to będzie śmigane w plainie, no co.
A kosztował ile? 13 zł?
Coś takiego.
Tu taka bardzo fajna, gruba bluza Dickies. Nie pamiętam ile kosztowała, no ale jest świetna. I ten haft, no jest po prostu boski.
Gruba, taki duży podwójny karton.
Jest naprawdę ciężka.
<laughs> Karptur taki ma podwójnego materiału, taki duży.
Karptur. <laughs> Tak.
Ja to na przykład bardzo lubię. No i jest porządna, ciepła i bardzo wygodna. No i nieśmiertelny szary melanż, o którym zawsze będę podkreślał.
Teraz przechodzimy do takiej niepozornej sukienki z marki Gianfranco Ferre. Ona jest taka bardzo, bardzo, bardzo długa. Jest taka właśnie opinająca.
I obcisła.
I ja wyglądam w niej świetnie i się świetnie w niej...
Jak na Oscarach.
<laughs> Bez przesady. <laughs> Świetnie się w niej czuję. I to jest, słuchajcie, podlinia Studio, więc też najwyższa jaka jest. Więc super, no świetna zdobycz za 16 zł. Mega, mega, mega.
Jakoś tak. A to jest na dostawie złapane Versace. To jest Versace Collection w ogóle.
Ale nie jest takie obciachowe.
Ale nie wygląda, więc no tylko tutaj taki napisik zdradza.
<laughs> No.
Ale wygląda jak takie pełnoprawne Versace, więc no bujam się w tym bardzo, bardzo chętnie. Zwłaszcza do czapki Versace. I znaleźliśmy to na...
Na dostawie.
Ile tam w Haliczce to kosztuje?
Wiesz co, ten t-shirt myślę, że z 12-13 zł wyszedł.
Paręnaście złotych wychodzą t-shirty. No ale no, że tak powiem, warto. Świetna sprawa.
Lecimy dalej. Jest to koszulka Neil Barrett. I my zapłaciliśmy za nią chyba 9,90 dokładnie, więc spoko. Bardzo fajna.
To w zasadzie z outletu można powiedzieć trochę było, ale no to outleto, lump, więc no.
No, Lumpo Outlet. No ale za 9 zł, no słuchajcie.
Ale nowa, nowa.
Dobra, lecimy dalej. Taki klasyczny krunek Kenzo z tygrysem. No, klasa sama w sobie. Bardzo fajny.
Dostaliśmy go w sumie od Adriana.
Tak, dostaliśmy od kolegi na dostawie, więc pozdrawiamy, dziękujemy.
Pozdrawiamy.
I na pewno będę w tym chodzić, bo dopiero w sumie to wyprałam, bo był jakiś tam mankament, jakaś dziurka do zszycia. Ale już wygląda nieźle, naprawdę.
To wszystko do zrobienia, słuchajcie.
Tak, no i tu coś, co ja znalazłam też bardzo dawno temu.
Mhm.
I to jeszcze w jamie, słuchajcie, jest to kurtka Arc'teryx, taka Jakby taka górska trochę.
Soft shell można powiedzieć, no.
Daniel właśnie w górach ją nosił i się świetnie sprawdzała.
No to taka pożądana marka, ale sam się zdziwiłem, bo to był taki czas, że już wtedy te Arc'teryxy były pożądane, tak jak teraz może, ale zdziwiłem się, że na minus 70 w ogóle ten Arc'teryx wisiał.
Naprawdę to był ten czas, kiedy jeszcze był tak bardzo restrykcyjne limity były w lumpeksach.
No tak, to też prawda.
Myślę, że wtedy mógł być czas, że naprawdę niewiele kto chodził na ciuchy i te rzeczy po 3 miesiące myślę, że mogły wisieć.
No tak, to też powód.
No i to wisiało sobie na minus 70, nie wiem, może od półtora miesiąca, jak nie więcej. No super. I kosztowało jakoś naprawdę śmieszne pieniądze, ile?
No.
16 zł?
Jakoś tak.
Bardzo jakoś tanio. Teraz ty opowiesz o tym. Jest to, słuchajcie, gigantyczne. Naprawdę, jest wielkie.
Wstanę.
Na porównanie.
No jak mówię, ja żałuję, że nie jestem wyższy, bo sam bym w tym śmigał, ale Wiktoria też w tym wygląda zabójczo.
Jest to taki gruby materiał.
Wetmą, jak widać, nikt się nie pomyli.
Naprawdę.
I to znaleźliśmy w takim śmiesznym lumpo outlecie sportowym bardziej u nas w Białymstoku. No tam też się zdarzały, koledzy znajdowali CP Company, jakieś tam jeszcze rzeczy, no ale generalnie to, jak to znaleźliśmy, to pierwsza myśl była, że to jest fake, nie?
Stone Island. No i w ogóle śmieszna rzecz, że to jest z kolekcji 2020, więc to naprawdę jest świeże.
Świeżutkie.
My to znaleźliśmy z rok temu. Więc to już w ogóle wtedy było mega świeże. Może miało to, nie wiem, pół roku, rok maksymalnie.
I ze zniżką chyba o 8 dyszek wyszło. To było cenione stówę.
Nie, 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 nie.
Mylę się?
Ze zniżką wyszło 60 zł.
Bo było wycenione 80 jakoś tak.
Mhm.
No taki podwójny t-shirt, taka wariacja na temat białego t-shirtu, znaczy tego na czarny duży.
No ja wam powiem, że ja chodzę w tym jako sukience.
No.
Naprawdę, to jest tak wielkie.
Do tego easy i fajnie.
Lecimy też do takiej trochę vintage'owej bluzy. Metallica, taki klasyk, fajny materiał. Ja chodzę i Daniel też w niej chodzi.
I ja też chodzę.
Bardzo spoko.
Tą koszulkę znalazłem za 6 zł, nowiutką, bez metek wprawdzie, ale nowiutką, na dostawie i kosztowała właśnie 6 zł i tak patrzę, że kurczę, ta SK, ale czy to jest damska SK, czy to jest męska SK? I doszedłem do wniosku, że to jest męska SK, ale ma taki fajny, przylegający krój, że jako damska naprawdę świetnie sprawdza.
Męska. Dobra, i tu mamy naprawdę coś świetnego. Jest to hoodie MCQ, czyli Alexander McQueen, też takim cropped kroju. I ono, słuchajcie, było jeszcze nowe z naklejkami, więc no po prostu świetna zdobycz. Nie pamiętam, chyba to kilkanaście złotych kosztowało, ale to było w takim sklepie, że ja bym w życiu nie pomyślała, że takie rzeczy będą.
Obskurnym sklepie takim.
Naprawdę w życiu bym nie pomyślała, że takie rzeczy tam będą. A to jest po prostu boskie.
Nówka.
I to w ogóle też było jakiejś świeżej kolekcji mega, więc to bardzo szybko się pojawiło też tam.
Wszystko da się znaleźć, nie przewidzisz tego.
Więc super, super, super. Świetna rzecz. Tu mamy taki klasyk. T-shirt taki vintage Freddie Mercury, mój ulubiony wokalista, jeśli nie wiecie. Bardzo spoko.
No ja w tym Freddiem też chodziłem. Bardzo wygodna koszulka taka. Ona jest bardzo cienka. Te koszulki z początku lat 90., końcówki 80.
Cieniutka jest, tak.
mają do siebie, że one są bardzo cienkie. Na przykład w białych, o ile białe są prześwitujące, to czarne nie są i są właśnie takie bardzo, bardzo przewiewne. Jest to taki upał, są świetny.
Mhm.
Plus zajebisty krój.
Lecimy dalej. To coś też, co ja wychoczyłam Danielowi. Opowiadaj, co to jest.
No zajeżdżamy któregoś razu do sklepu, chyba z 3 dni po dostawie i tam to wisi. Ja myślałem, że to fake, a to wyszło oryginalne za 6 zł w takim bardzo dobrym stanie. No i dobre na mnie, taki fiolet, to jest fiolet, nie Wika?
Tak, taki fiolet, no.
Tak, no i to w sumie jedna z takich pierwszych rzeczy nie czarnych i nie białych, które założyłem na siebie w ogóle. I zacząłem się tak trochę przekonywać do innych kolorów.
A później już poszły koszule kolorowe, ryby.
No.
<laughs> Jakoś się udało.
Więc super rzecz, taki long sleeve, no to można powiedzieć, że to jest long sleeve, bo tylko ma takie fajne ściągacze jak w bluzie.
Tak, long sleeve, no.
To ja to w long sleeve'ach lubię tak samo jak w tym, że nie mają uciętego rękawa, tylko ma po prostu fajny ściągacz, to jest super.
To też chodzona zdobycz. Za ile? Za 6 zł to wyszło?
I ja się w to mieściłem kiedyś.
No i teraz też byś się zmieścił. Ja w tym chodzę też. Klasyczny ten t-shirt CDG, bardzo spoko. Tu coś, co mi kiedyś Daniel sprezentował, czyli t-shirt Baby Milo. Bardzo spoko.
No to taka podlinia, nie do końca dziecięca, bardziej bym powiedział młodzieżowa podlinia Bape'a.
Jest spoko, bardzo, bardzo w ogóle dobrym stanie.
Te małpki są urocze.
Tu coś w ogóle jest jedno z moich pierwszych znalezisk. Jest to koszulka Dolce Gabbana. I ja ją znalazłam dosłownie, jak byliśmy z Danielem, nie wiem, trzeci raz razem w sklepie.
Mhm.
Naprawdę, na dostawie.
To początki romansu były.
Weź. I ja myślę, kurde, Dolce Gabbana w lumpeksie? No jakim cudem? Myślę, biorę i mówię, ty no fake będzie, co? Sprawdzamy. Legit.
No i to jest Dolce Gabbana, a nie DG, te niższe dyfuzyjne linie, nie?
Nowa kolekcja, no.
Tylko to jest Dolce Gabbana, ta główna.
No naprawdę, więc się sama bardzo zdziwiłam i myślę, okej, to może jakiś znak, żeby zacząć chodzić na ciuchy. No i widzicie, jak to się skończyło.
To jest linia bieliźniana, ona ma takie specyficzne, takie, że tak powiem, gówno łosze, bardzo małe. I wiele osób, nawet zauważyłem na grupach, pisze, że to są fejki z tymi łoszami. Nie, to nie są fejki. To jest linia underwear po prostu i z takiej linii też pochodzi właśnie ta szara bluza. Ona jest taka rozciągliwa trochę przy ciele, więc muszę trochę schudnąć do niej to jeszcze, ale no będzie śmigane na pewno.
No, taka, że po domu chodzić czy coś. Ale spoko jest, naprawdę. Fajna jakościowo.
I takie t-shirty basiki też właśnie z tym liściem klonu są, więc pamiętajcie, że te łosze to nie są fejki.
No. Dobra, już zostało mało rzeczy, słuchajcie. Ale to będą tylko rzeczy, tak że powiem, górne rzeczy, górne części.
Tak.
Bo jeszcze zostaną nam spodnie, swetry, płaszcze, marynarki i dodatki, buty, więc nie wiem.
Swetry, buty, dodatki, dużo. Ja nie wiem, czy trzech odcinków nie wejdzie. Może wyjdzie.
Ale lecimy teraz do takiego long sleeve'a klasycznego Burberry. Za ile? Za 16 zł on wyszedł. No taki klasyk w porządku. I to coś też znalezione w lumpie.
To też było chyba z 3 dni po dropie. Wiktoria znalazła.
Sobie wisiała, słuchajcie, na dziale męskim kilka godzin co najmniej.
Tak. No, Wika się pyta mnie, czy to oryginalne. Ja mówię, że ty no. No to patrząc po tym, po łoszu, no to jest oryginalne. Patrzę na inne metki, no i faktycznie.
Wtedy jeszcze się tak mocno nie znaliśmy, więc były podejrzenia, że takie rzeczy mogą być w ogóle.
Nie.
Ale słuchajcie, tak mogą być.
Bardzo fajna bluza. Komiksowy print taki bardzo charakterystyczny.
Lecimy dalej. Jest taki klasyczek, koszulka DG, taka też oversize'owa, cieniutka.
Vintage.
Ja lubię takie koszulki, dobrze się czuję w takich koszulkach.
Ona kosztowała, nie wiem, jakieś śmieszne pieniądze typu, nie wiem, 6 zł, coś takiego.
No i to jest w ogóle jeszcze inna podlinia, to jest podlinia jeans.
To jest DG Jeans.
To znalazłem w sumie na dropie u nas w takim dużym sklepie retro, który się przegląda, jak jest dużo ciuchów, to i pan godzina. I na samym końcu przeglądałem topy, no i tak patrzę, kurczę, Balmain, ale wiecie co, jak dotknąłem tego, to ja byłem pewien, że to jest legit po prostu. Czasami tak jest, że ja mam problem z legit checkiem na Balmain, bo bardzo dużo jest podróbek, ale jak to zobaczyłem i zobaczyłem te ciężkie guziki i jakość materiału, to ja bez legit checka, który i tak zrobiłem, bo zawsze robię, byłem pewien, że to jest legitne i to wyszło chyba 4 zł?
Wykonanie guzików, no od razu było wiadomo. To było wycenione na 6 zł, czyli zniżka.
6 zł. No to piątaka jakoś wyszło.
No to jakoś tanio, no.
Bardzo fajna.
<laughs>
Taki zwykły w sumie t-shirt w paski, no ale te guziki naprawdę dają takiego szyku do tej koszulki.
Dobra, lecimy dalej. I jest to w sumie taka vintage koszulka, typowo bootlegowa Nirvana. Też lubimy bardzo ten zespół. Na lato też jest świetna, bo jest, słuchajcie, taka naprawdę też cieniutka. No jest po prostu super. Kosztowała 10 zł. I to w sumie by była pierwsza część.
Topy oprócz swetrów. No i myślę, że jeszcze jeden albo dwa.
Zobaczymy, jak wyjdzie. To napiszcie, czy te rzeczy wam się bardziej podobają niż te rzeczy z Zalando. Co byście chcieli mieć z tych rzeczy w swojej szafie. Co wam się najbardziej podobało.
No i tyle. Subskrybujcie, łapkujcie.
Hejka.